Witajcie, wracam do mojego Q and A. Dzisiaj dwa szybkie pytania, dwie odpowiedzi, dwie szybkie odpowiedzi na wasze pytanie. Jedno pytanie, które pojawiło się pod ostatnim filmem. W ostatnim filmie mówiłam o obserwowaniu emocji. I ktoś mnie zapytał, jakie są techniki obserwowania emocji, jak obserwować swoje emocje, bo często w momencie próby obserwacji gdzieś te emocje umykają, jest cisza i jak sobie z tym wszystkim radzić. Więc jeżeli chodzi o obserwację emocji, to już tam odpisałam w komentarzu, ale stwierdziłam, że jeszcze nagram odpowiedź, bo może się jeszcze komuś przydać. Więc jeżeli chcecie poradzić sobie ze swoimi emocjami, dowiedzieć się, co one oznaczają, jak, jak odczytać to, co próbuje wam na przykład wasze ciało zakomunikować, to w momencie, gdy pojawia się trudna emocja, jeżeli jesteście na tyle świadomi, to jest też kwestia uczenia się samoświadomości i łapania się na tym, kiedy się ta emocja pojawia. Więc gdy pojawia się emocja, jeżeli jesteście w stanie, to warto zrobić taką stop klatkę, czyli gdzieś tam wziąć jeden szybki, głęboki oddech albo i trzy i zastanowić się, co się kryje pod tą emocją, dlaczego się tak zdenerwowałem, dlaczego się tak zdenerwowałam, dlaczego pojawił się we mnie gniew, dlaczego pojawił się we mnie smutek, dlaczego dana sytuacja we mnie wywołuje tą emocję. Może ta sytuacja przywołuje jakąś inną sytuację, może kojarzy się z jakąś sytuacją z przeszłości. I gdy uda wam się zrobić taką stop klatkę, to czasami wychodzi coś. Ostatnio, gdy ja zaczęłam się wściekać, to też zrobiłam sobie taką stop klatkę i się zastanawiam, dlaczego się wściekam. Przecież ta sytuacja nie jest taka straszna. Skąd we mnie taka nagła złość? I stwierdziłam, że może po prostu jestem niewyspana. I się okazało, że no tak, jestem niewyspana. No i po prostu zrobiłam sobie herbatkę, chwilkę odpoczęłam i dałam sobie więcej snu następnej nocy. O potrzebie snu też mam nadzieję nagram kolejny film, bo jest taka książka Dlaczego śpimy i chciałam o niej nagrać osobny film i postaram się to zrobić. Więc, więc warto zrobić tą stop klatkę. Jeżeli uda wam się być na tyle samoświadomym i obserwować, jednocześnie być w tych emocjach i obserwować, to często udaje się je po prostu zatrzymać, tak? I wyjść z furii, wyjść z gniewu, wyjść ze smutku, zobaczyć, co się pod tym kryje i zobaczyć, co się pod tym kryje i, i, i to zatrzymać. Też mam w planie nagranie filmu o osobach wysoko wrażliwych. I nie będę tutaj się rozwodzić, bo to ma być krótki film też. I nie mam za dużo czasu w tej chwili. Ale jeżeli jesteście osobami wysoko wrażliwymi, to jest dużo różnych czynników, które wytrącają was z równowagi. I warto wtedy wiedzieć, na co jesteście wrażliwi I minimalizować wystawienie na dane bodźce. Ja na przykład jestem osobą wrażliwą i czasami denerwują mnie jakieś rzeczy w ubraniu. I miałam taką śmieszną sytuację, gdzie też byłam taka jakaś zniecierpliwiona, rozdrażniona i mój mąż mi się pyta, o co ci chodzi, co się, co się dzieje? Ja mówię, no w sumie nic się nie dzieje, no to dlaczego jesteś taka zdenerwowana? A ja mówię, kurczę, bo te spodnie mnie denerwują, bo mi, kurczę, zjeżdżają. A on mówi, no to weź, zmień spodnie, nie? I poszłam, <laughs> i poszłam, zmieniłam spodnie i się okazało, że już nie byłam zdenerwowana. Więc naprawdę są bardzo różne, bardzo dziwne czynniki i często wchodzimy w jakąś emocję, a się okazuje, że po prostu jesteśmy um, nad wyraz reaktywni z jakiegoś zupełnie innego powodu, że nie dana sytuacja nas wytrąca, tylko na przykład to, że jesteśmy przemęczeni, że ktoś nas godzinę wcześniej zdenerwował, że w pracy mieliśmy stresujący dzień, dlatego jesteśmy zdenerwowani i na przykład możemy wybuchnąć w jakiejś prostej rozmowie z bliską osobą. Mogą być to naprawdę różne rzeczy. I w momencie, gdy uda nam się zrobić taką stopklatkę i spojrzeć na to, to może się okazać, że to nie ta sytuacja wywołuje tą emocję, tylko coś innego. Um, I wtedy można po prostu zrobić sobie przerwę, pooddychać chwilę, właśnie wypić tą herbatę, wyjść na zewnątrz, poddychać, jeżeli macie taką możliwość oczywiście, i wrócić ze świeżym umysłem do, do tej sytuacji. Jeżeli jesteście jednak w jakiejś tam gonitwie i nie jesteście w stanie zrobić takiej stopklatki, to można później przeanalizować tą sytuację, czyli na przykład wieczorem po całym dniu możecie właśnie usiąść znowu z herbatką, włączyć sobie jakąś relaksacyjną muzykę i myślami wrócić do danej sytuacji i zobaczyć, co się stało na przykład przed tym wybuchem tych negatywnych emocji, czy to będzie smutek, gniew, frustracja i tak dalej. Co się stało trochę wcześniej, z czym nam się to kojarzy. Też może być tak, że na przykład ktoś nam powiedział coś niemiłego, my zareagowaliśmy, ale to na przykład też niekoniecznie to zdanie było takie straszne, żeby nas wytrącić z równowagi, tylko na przykład to może się kojarzyć z jakąś sytuacją z przeszłości, kiedy tam, nie wiem, mama, tata czy nauczyciel w szkole jakoś tam nas skrytykował, jesteśmy wrażliwi na tym punkcie. I to jest takie wprowadzenie tej świadomości, obserwacji do własnego życia i wtedy, gdy na przykład skumasz, że nie denerwuje cię dana sytuacja, tylko jest to powiązane z jakimś tam schematem, takim programem z przeszłości, to sama ta świadomość powoduje, że następnym razem nie będziesz reagować w ten sposób, tylko możesz się po prostu zaśmiać z tej sytuacji. O, znowu odpalił mi się program, dobra, bierzemy trzy głębokie oddechy i jedziemy dalej. Więc to tak w dużym skrócie, jeżeli chodzi o obserwację emocji. Też pomocne może być, jeżeli właśnie trudno jest wam usiąść i sobie się zrelaksować i sobie pomyśleć też. To jeszcze jest kolejna metoda, którą zawsze polecam, czyli medytacja, joga nidra i tak dalej, czyli medytacja prowadzona, odpalacie sobie medytację prowadzoną Oczywiście warto też iść na jakieś zajęcia, jeżeli jest taka możliwość, będzie kiedyś. Ale mamy na szczęście internet i można sobie odpalić jakąś jogę nidrę, medytację. I na początku jogi nidry zawsze jest, a jeżeli nie ma, no to wy możecie sobie wrzucić, jest, żeby wrzucić intencję, z którą chcecie pracować. E, więc możecie wrzucić tą intencję, albo jeżeli nie ma tego miejsca, ktoś tam nie nagrał, że teraz pomyśl, z czym chcesz pracować, to po prostu siadacie, czy tam kładziecie się do medytacji z określoną intencją, że chcecie zrozumieć, dlaczego tak się zachowałam, dlaczego tak zareagowałam, e, skąd we mnie ten gniew, skąd we mnie ta frustracja. E, I w czasie medytacji wchodzimy w taki stan głębokiego relaksu i wypływają różne rzeczy pod postaci, pod postacią słów, jakichś wspomnień, obrazów. Czasami może to być jakieś zdanie, które się gdzieś tam pojawi. Czasami się zdarza, że całą medytację się prześpi, a jednak obudzicie się z tej medytacji z jakąś myślą. Więc to takie krótkie sugestie. Mam nadzieję, że będą dla Was przydatne. Oczywiście, jeżeli masz inny sposób na radzenie sobie z emocjami, na obserwację tych emocji, to bardzo proszę zostaw komentarz, bo jest to przydatne, bo każdy ma inną metodę, każdy ma swój sposób, więc jeżeli masz swój sposób, warto napisać, może się komuś to przyda. I drugie szybkie pytanie, mam jeszcze może dwie minuty. Ostatnio pod filmem pojawiło się pytanie, było o kreowaniu tego własnego życia, o, o, o byciu sobą w którymś z poprzednich filmów, już nie wiem w którym, jak, jak odszukam, to wam podlinkuję. O poszukiwaniu własnej ścieżki i był komentarz, jak tutaj być sobą, nie zwracać uwagi na to, co mówią inni w momencie, kiedy żyjemy w takich czasach, gdzie jest dużo zakazów, nakazów i nie mamy tej swojej przestrzeni. I tutaj właśnie i tak i nie, bo z jednej strony, tak jak mówiła księga, jak to było, oddaj Bogu co boskie, cesarzowi co cesarskie. Czyli z jednej strony żyjemy w, w określonym państwie, tak, jest jakiś tam ustrój polityczny, są zasady, przepisy i tak dalej. Więc z jednej strony stosujemy się do nich, ale z drugiej strony mamy ten nasz świat wewnętrzny i tą swoją ścieżkę. No i chodzi o to, żeby gdzieś tutaj znaleźć balans w tym wszystkim. I tutaj też ja ci nie dam złotej recepty, bo każdy ma inną, tak? I tutaj też było pytanie o to, czy w momencie, kiedy są pewne zakazy, czy mam walczyć, czy mam się poddać, tak? No i oczywiście ja nie dam wam złotej odpowiedzi, bo każdy ma inną ścieżkę. Jedni mają ścieżkę wojownika, inni mają ścieżkę pustelnika, inni gdzieś tam lawirują, żeby robić swoje, a jednocześnie się, się komuś tam nie narazić, więc nie powiem ci, co możesz zrobić. Jedyne, co mogę ci powiedzieć, to to, że każdy ma swoją ścieżkę i każdy ma swoją przestrzeń wolności, nawet jeżeli się wydaje, że tej przestrzeni nie ma, bo zawsze ta przestrzeń jest, tylko trzeba ją sobie znaleźć i to wymaga pracy i to wymaga dużej woli i chęci wyjścia ze strefy komfortu. I to jest kluczowe, bo wszelkie odkrywanie obszarów wolności wiąże się z wyjściem ze strefy komfortu. I tak jak mówiłam o Kai z Globe Story, tak? Oni chcieli podróżować, ogólnie nie można podróżować, są różne restrykcje, obostrzenia i tak dalej. No a oni sobie znaleźli Tanzanię, Tanzanię, w której nie ma pewnych, tam nie uznano pewnych, pewnej sytuacji światowej. No i oni tam sobie podróżują, kręcą filmy i znaleźli tą swoją oazę, tak? Nie każdy może wyjechać do Tanzanii, nie każdego to kręci, ale chodzi o to, że każdy ma taką przestrzeń. Ja mieszkam na, y, chciałoby się rzec zadupiu, no mogę powiedzieć zadupiu, to nie jest, nie będzie cenzurowane. Ostatnio YouTube wprowadza różne takie cenzury, więc nie można mówić brzydkich wyrazów, bo będą filmy blokowane. Mam nadzieję, że to nie był wystarczająco brzydki wyraz. W każdym razie y, mieszkam na końcu świata, przynajmniej w każdym razie w takim cichym miejscu, że tak powiem. No i wokół mnie były różne działki, które sobie stały puste i teraz nagle jest boom budowlany i będę miała różnych, różnych sąsiadów dookoła, bo ci, którzy kiedyś pokupowali te działki, teraz, szczególnie ci, którzy mają dzieci i nie mają gdzie tych dzieci wybiegać, no to jak, jeżeli mają oczywiście taką możliwość, to na szybko budują coś. I są to już często domy naprawdę bardzo malutkie, takie, taka powiedzmy w trybie, w trybie trochę większej kawalerki. No ale jednak jest to kawałek swojej przestrzeni z możliwością wybiegania dzieci i oddychania świeżym powietrzem w lesie bez, bez niepotrzebnych tkanin. Więc tak sobie znajdują ludzie jakąś tam przestrzeń. I chodzi o to, że każdy ma tam swoją przestrzeń, każdy ma swoją metodę. I tutaj oczywiście też nie każdy ma możliwość, żeby budować dom w tej chwili gdzieś na, na końcu świata. No ale kiedy ja chciałam wyprowadzić się z miasta, gdzieś tam już przeszłam na, na pracę zdalną, już byłam właściwie w trybie zdalnym, no to się okazało, że można wynająć dom na końcu świata w cenie mieszkania, mieszkania w centrum, bo mieszkam w centrum, w centrum dużego miasta i się okazało, że w tej samej cenie mogę mieć dom o trzykrotnie większym metrażu, z wielkim ogrodem, więc są takie możliwości. I tutaj też nie chodzi o to, że wszyscy mają się wyprowadzić z miasta i gdzieś uciec do, do lasu czy na wieś, bo każdy ma swoją ścieżkę. Niektórzy lubią być bliżej przyrody, niektórzy czują się komfortowo w mieście, potrzebują większego towarzystwa, większej ilości ludzi. Ale mimo wszystko wydaje mi się, że każdy ma tą swoją ścieżkę wolności. Każdy może znaleźć tą swoją przestrzeń. Będę przepalona.
W każdym razie też bardzo ważne jest to, żeby mimo trudnej sytuacji, która ma miejsce i która, nie wiem, może znajdziecie ten film za jakiś czas i będzie jakaś inna trudna sytuacja. W każdym razie, żeby mimo trudnej sytuacji zaglądać do środka, bo tak naprawdę wszystko, co się dzieje, yy, nieważne jest to, co się, co się dzieje, znaczy ważne jest to, ale, ale ważniejsze jest to, jak my na to reagujemy, co mamy w środku, jaka, jaka jest nasza energia. Czy pozwolimy, żeby ta burza na zewnątrz wytrąciła nas z naszego wewnętrznego spokoju. Bo jeżeli w środku mimo wszystko zachowujemy spokój i zachowujemy pewnego rodzaju taką higienę, higienę umysłu, to jesteśmy w stanie wyjść na prostą i jesteśmy w stanie przyciągnąć sytuacje bardziej, bardziej przyjazne dla nas. A jeżeli jesteśmy pełni frustracji i przez większość czasu, wiadomo, że każdemu się zdarza frustracja, tak? Mi się zdarza frustracja, zdarza się gniew i tak dalej, ale chodzi o to, żeby przez większość czasu jednak wracać do jakiegoś tam balansu i zdawać sobie sprawę, że ta frustracja jest chwilowa, tak jak jest burza i potem wychodzi słońce, to żeby starać się, żeby właśnie więcej wychodziło to słońce niż, niż była burza, żeby wracać do tego balansu. Bo paradoksalnie, gdy dajemy się wciągnąć w tą burzę na zewnątrz i mamy tą burzę znowu w środku, to znowu przyciągamy też osoby z burzą gdzieś. Zawsze przyciągamy to, z czym rezonujemy. Czyli jesteśmy wkurzeni, zdenerwowani, sfrustrowani, to będziemy trafiać na sytuację, gdzie będziemy, gdzie ktoś będzie dla nas niemiły, gdzie ktoś będzie nas w jakiś sposób dyskryminował i tak dalej, i tak dalej. Natomiast gdy mamy ten wewnętrzny spokój, to widzimy też osoby, spotykamy osoby bardziej do nas przyjaźnie nastawione. Ta osoba, która pisała ten komentarz, komentarz na temat bycia sobą w tej sytuacji, jaka jest, tam też dotyczyło, komentarz dotyczył zakrywania, zak- używania tkanin. Już nie boję się teraz, znaczy boję się, no właśnie, <laughs> boję się, jest we mnie lęk. Chodzi o to, że przy używaniu niektórych słów później filmy są jakoś tam blokowane czy demonetyzowane, więc dlatego staram się mówić jakimś tam szyfrem. Ostatnio nagrałam film, to będzie dygresja, ostatnio nagrałam film o kompulsywnym robieniu zakupów i przy filmie zostało na przykład ograniczone wyświetlanie reklam, co w sumie jest logiczne. Dobrze, ale to taka dygresja osobista. W każdym razie no, chciałabym, żeby moje filmy docierały do Was, więc dlatego mówię takim trochę czasami szyfrem, ale myślę, że wiem, wiecie, o czym mówię. W każdym razie osoba, która napisała, była niezadowolona, że musi coś tam mieć na twarzy i jak nie miała, to była pewien rodzaj agresji. Tylko tutaj znowu są, są dwie, dwie, dwie strony medalu.
Em, z jednej strony właśnie, gdy mamy ten wewnętrzny spokój, to, y, mimo wszystko, y, bo ja też jak na przykład dostaję es em es-a z wiadomością o kolejnych, y, kolejnych etapach, y, etapach w naszym kraju, e, to też mnie to irytuje, że coś tam znowu się dzieje. Em, ale staram się żyć tak, y, tak jakbym chciała, żeby było i przez większość czasu mi się to udaje. E, mieć wokół siebie, wokół mojej rodziny, bliskich, y, zupełnie jakby inny klimat, jakby staram się żyć w takiej alternatywnej jakby rzeczywistości i sama ją tworzyć. Em, natomiast wiadomo, że nie zawsze się udaje. E, więc z jednej strony taką drogą jest, żeby mimo wszystko ograniczyć oglądanie wiadomości, nie nakręcać się na to, co się dzieje, em, medytować, szukać gdzieś tam swojej przestrzeni, em, czy właśnie na przykład w lesie, czy gdzieś tam na świeżym powietrzu, gdzie macie, gdzie masz chwilkę odetchnąć i być sama ze sobą, gdzieś tam zresetować ten swój, e, swój umysł. I to jest bardzo, bardzo potrzebne. I w momencie, gdy ze spokojem wchodzisz w jakieś tam sytuacje, to też, ym, osoby mi opowiadały, że na przykład jechały pociągiem, em, i źle się czują, e, z tkaninami różnymi. I się okazało, że musiał gdzieś jechać pociągiem i cały przedział był, e, z osobami bez tkanin, <laughs> e, że tak się wyrażę. E, poza tym gdzieś można szukać alternatywnych tak wyjść, czyli jeżeli na przykład w autobusie, e, czy w jakichś środkach komunikacji panują pewne zasady, em, to jeżeli się da, można wybrać inne środki komunikacji. Ja jak pamiętam, jak mieszkałam w mieście, to, to, em, to na przykład przesiadłam się na rower. Co prawda na rowerze też, dobrze, to jest skomplikowane, nie będę wchodzić w nowe zasady, bo, bo się pogubimy. No ale chodzi o to, że, że można, też ja mam na przykład osobiście takie sytuacje, że, em, moje młodsze dziecko nie lubi, gdy coś mam na twarzy i kończy się na tym, że jak na przykład wchodziłam do jakiegoś sklepu, to mm, było to ze mnie zdzierane, e, i rzucane na ziemię. E, więc de facto później nie używałam pewnych sprzętów i jakoś nikt tego nie zauważał, albo ktoś mówił, że bardzo proszę, a ja mówiłam okej, a potem to gdzieś i tak znikało i nikt na to nie zwracał uwagi. Więc chodzi o to, że to wszystko zależy mimo wszystko, wszystko zależy mimo wszystko od tego, co mamy w środku. I cały czas wierzę w to, że mm, generujemy w jakimś tam stopniu naszą rzeczywistość. Wiadomo, że jest ta rzeczywistość globalna i pewne rzeczy się dzieją, ale im więcej mamy spokoju, im mniej dajemy się wmanipulować w pewne jakieś tam utarczki i wracamy do balansu, do tego, co się dzieje wokół, yy, do tego, co się dzieje wokół nas, w najbliższym otoczeniu i na tym się skupiamy, żeby tu było fajnie, to później ta rzeczywistość taka bardziej zewnętrzna też się dla nas odbija pozytywnie i też, ym, też jest bardziej fajna i przyjazna. E, więc myślę, że z jednej strony każdy może znaleźć swoją rzeczywistość, też jeżeli chodzi o miejsce, miejsce zamieszkania, nowe miejsce i tak dalej. E, ale z drugiej strony, gdy dbamy o tą naszą higienę wewnętrzną, to ten świat zewnętrzny też jest przyjazny i trafiamy w takie, w takie nisze, gdzie gdzie pewne rzeczy dzieją się troszeczkę inaczej niż jak jest pokazywane na przykład w telewizji. Więc to taka porada, jak być sobą. Nie wiem, czy porada, nie wiem, czy to coś komuś pomogło. Mam nadzieję, że, że to, to naświetliło trochę sytuację. Też znajoma, która prowadzi warsztaty, ostatnio gdzieś tam rozsyła informację o jakichś warsztatach online, które prowadzi i napisała w zapowiedzi, że Matrix kontratakuje, <laughs> że jest to taki pewien test. To ja się z tym zgadzam, że jest to pewien taki test, bo fajnie jest medytować i afirmować i tak dalej, jak wszystko jest okej. I wtedy jest łatwiej. A tutaj jak mam taką sytuację, że na świecie zewnętrznym dzieje się dużo trudnych rzeczy, to to jest taki dla nas test, czy tak sobie medytuję tak od święta, czy rzeczywiście to wszystko, ten cały rozwój osobisty, czy w takich sytuacjach kryzysowych, czy to się sprawdzi. To jest taki dla nas test i chodzi o to, żeby zostać silnym i jak najbardziej starać się, żeby wracać do tego balansu, wraca, wracać do tej równowagi i wtedy my jakby, przejm- znaczy nie jakby, wtedy my mimo wszystko przejmujemy kontrolę nad tą rzeczywistością i żyjemy w jakiejś tam swojej niszy. Przynajmniej ja to tak widzę, ja w to wierzę. Jak wy to widzicie, to już też możecie mieć oczywiście inne zdanie. Więc zachęcam was, żeby mimo wszystko szukać, szukać swojej ścieżki, szukać swojej drogi, drogi do, do bycia sobą, do kreacji nowej tej rzeczywistości. Też właśnie ta znajoma w zapowiedzi warsztatu mówiła o tym, żeby, że to jest też taki czas, żeby poświęcić sobie dużo czasu. I z tym też się zgadzam, to też staram się robić na bieżąco. To jest taki czas, żeby utulić siebie, bo są te trudne emocje, chodzi o to, żeby pozwolić sobie na nie, obserwować je, pozwolić, żeby przeszło, ale też utulić siebie, spotkać się z tym swoim wewnętrznym dzieckiem. Też wam podlinkuję medytację, spotkanie z wewnętrznym dzieckiem. Chodzi o to, żeby też czuć, że nie jesteś sam, że nie jesteś sama, że są inni ludzie w podobnych sytuacjach, którzy też są nieszczęśliwi z jakichś powodów. Chodzi o to, żeby mimo, że są te podziały, żeby się jednoczyć, żeby pamiętać, co jest dla ciebie ważne, czy są, waż-, czy jest wa- są ważne kontakty z ludźmi, bo izolacja nie jest zdrowa dla, dla nikogo. Chodzi o to, żeby szukać osób, które myślą podobnie, żeby mimo podziałów też nawiązywać kontakt ze swoimi bliskimi. Bo tak naprawdę nawet obojętnie w co wierzycie w obecnej sytuacji, czy frustruje was kwestie bardziej zdrowotne, czy społeczne, przepisowe, czy, czy co, czy, czy jak. Niektórzy się boją, że tu koniec, koniec wszystkiego.
To nawet jeżeli to byłby koniec, to jest moja, moja puenta, że nawet jeżeli to miałby być koniec rzeczywistości, którą znamy, to jak chciałbyś spędzić, jeżeli załóżmy, że coś się dzieje i wiesz, że są ostatnie chwile normalności, tak? To jak chcesz je spędzić? Czy chcesz je spędzić um, przed komputerem oglądając Netflixa, czy spędzając czas z bliskimi, um, mówiąc osobie, z którą jesteś pokłócony, że ją kochasz, e, wybaczając, e, jednocząc się, patrząc w piękny kolor jesieni. I paradoksalnie, nawet jeżeli wydaje ci się, że to jest wszystko ostateczne, a przekierujesz swoją uwagę na to, jak jest cudownie, jak jest cudownie przytulić się do bliskiej osoby, jakie niesamowite kolory mają liście, jakie piękne jest niebo. Dwa dni temu u mnie było po prostu różowe niebo. Po prostu było różowe i, i się śmiałam, że to był prezent dla bliskiej mi osoby z okazji urodzin, że załatwiłam różowe niebo. I chodzi o to, że ta rzeczywistość może być bajkowa i paradoksalnie, gdy uda się tobie przestawić na tą bajkowość i na, na podwyższanie tych wibracji, na szukanie tych dobrych stron, na szukanie bliskości, na szukanie relacji, na, poświę- na przytulenie samego siebie. I te dni, które teraz będziesz spędzać, będziesz je spędzać nie na śledzeniu mediów i scrollowaniu, co tam znowu się złego wydarzyło, tylko nad, będziesz kreować ten swój wewnętrzny świat i ten świat w najbliższym otoczeniu. I ten świat będzie taki fajny, to on emanuje potem na zewnątrz. I później jak wyjdziesz z domu, z mieszkania, gdzieś tam do ludzi, to się okaże, że też spotkasz ludzi, którzy też są zadowoleni z życia mimo wszystko i wchodzisz w jakieś fajne relacje, że załatwiasz coś, piszesz maila do kogoś i jest y, fajna relacja, y, że udaje ci się spotkać z kimś mimo tego, że pewne spotkania niby nie powinny mieć miejsca. I tak dalej, i tak dalej. I chodzi o to, że to my kreujemy naszą rzeczywistość. Ja cały czas to wierzę, że to my kreujemy tą rzeczywistość i że jest pewien punkt ciężkości. I w momencie, i tutaj znowu się odwołuję do tego filmu, filmu, do tematu wahadła. Jeszcze wam podlinkuję, nie będę tłumaczyć wszystkiej zasad, <laughs> zasady wahadła. Chodzi o to w dużym skrócie, że jak jest jakaś idea, to w momencie, gdy poświęcamy jej uwagę, obojętnie czy jesteśmy za czy przeciw, to ją zasilamy. Więc w momencie, gdy się emocjonujemy aktualną sytuacją, to zasilamy to wahadło i ono się buja z wie- coraz większą siłą, coraz większą siłą, yy, nabiera rozpędu. Natomiast gdy się skupimy na sobie, na swoim życiu, na swoim rozwoju, na swoich relacjach, na pięknej przyrodzie, właśnie jak jesteście w przyrodzie, to nie ma tych, kurczę, yy, informacji, nie dostajecie tych newsów i zupełnie inaczej człowiek się czuje, inaczej zupełnie reaguje. Yy, więc jeżeli skupicie się na tej troszeczkę innej rzeczywistości, to nie zasilacie tego wahadła, czyli odbieracie mu paradoksalnie moc, zasilacie swój wewnętrzny świat, inwestujecie w siebie i inwestując w siebie, paradoksalnie wyhamowujecie to wahadło bardziej niż gdybyście mm, robili to jakoś siłowo, tak? Bo według tej, tej koncepcji, bo tak naprawdę co, co ci daje, jak siedzisz w domu i się wkurzasz? Nic to nie daje. E, tylko ty spadasz niżej i jesteś tym, tą taką bateryjką, mimo wszystko bateryjką dla, dla jakichś tam sił. E, natomiast e, gdy zanurzasz się w jesieni, zanurzasz się w relacjach, zanurzasz się w miłości do samego siebie, do otoczenia, to to wszystko zaczyna zupełnie um, inaczej funkcjonować. I mam wrażenie, że tu się zaczyna początek nowej rzeczywistości, a nowej rzeczywistości w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Więc to taka mała dogrywka. Jeżeli film okazał się Tobie przydatny, możesz go polecić komuś, przesłać linka, polubić, możesz zasubskrybować kanał, możesz wspierać kanał, by się dalej pięknie rozwijał. Informacje o Patronite i innych formach wsparcia znajdziesz w opisie pod filmem i myślę, że widzimy się wkrótce. Zachęcam do komentowania oczywiście, jak sobie radzicie z emocjami i jak radzicie sobie z obecną sytuacją. Czy udaje Wam się zachować spokój? Jeżeli udaje Wam się zachować spokój, to jakie macie swoje, swoje triki. Zachęcam do komentowania. Cały czas, jak widać, komentuję, komentuję, kontynuuję serię Q and A. Różnie mi to wychodzi. Pewnie jest jeszcze cała masa, wczoraj jeszcze znalazłam kolejne karteczki z zapisanymi kolejnymi pytaniami, na które miałam odpowiedzieć, więc będę stopniowo nagrywać. No i, i widzimy się wkrótce, więc możecie też oczywiście zostawiać komentarze z kolejnymi pytaniami i postaram się na bieżąco odpowiadać. Do zobaczenia, trzymajcie się i pozostańcie po tej dobrej stronie mocy. No, ja cały czas wierzę, że, że w każdej sytuacji można coś znaleźć dla siebie. Um, nawet jak są pewne ograniczenia, to można wtedy popracować nad sobą, a pracując nad sobą znosimy ograniczenia. Taka jest moja dzisiejsza puenta. Do zobaczenia, pa pa.